Witam Was w kolejnym filmiku i od dzisiaj zaczynam dla Was nagrywać. Będzie to vlog prawdopodobnie z kilku dni, zobaczymy jeszcze jak wyjdzie. Prosiaczki się z Wami witają. Lusia sobie ładnie leży. Amelcia oczywiście zawsze jak najbliżej jedzonka. A ja oczywiście, kochani, zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania. No hej Zuzia. Co, nie jesteś głodna? Widzę, że jeszcze ziółka zostawiłaś, które ci dałam. I tak na szybko tylko dzisiaj się do Was odzywam, ponieważ zaraz muszę wychodzić z domu. Wyszłyśmy na wieczorny spacer. Jest godzina 16:30. Mam Soniusię na smyczy. Chodź, Maja.
Majeczka jest puszczona.
Maja ma wywinięty kapturek. Zaczyna trochę padać deszcz, ale na razie jest to mrzawka. Deszcz mały, więc jeszcze się nie wracamy ze spaceru, nie rezygnujemy przez to, bo może przejdzie. Może to rzeczywiście parę kropel. A psiaki trzeba wybiegać po całym dniu siedzenia w domu. Jak Sonisia znowu robi jogging. I też niebo jest całe zachmurzone, ale może to chwilowy deszcz.
Uciekamy ze spaceru, bo deszcz pada coraz większy. Jestem w domu, nie miałam czasu dzisiaj nic gotować, więc zamówiłam wege burgera. I w zestawie jeszcze są frytki. To mała porcja. Tak się prezentuje mój burger. I on jest z serem mozzarella i plackiem ziemniaczanym. Ja teraz wieczorem oglądam filmiki na YouTubie. Na telefonie. Maja mi towarzyszy, zajada sobie gryzaczka. Witam się z wami w sobotę. W ogóle od wczoraj mamy marzec. Już zmieniłam kartkę w kalendarzu. Dzisiaj jest sobota. Jest drugi. Także nowy miesiąc. Dla mnie marzec to zawsze już taki czas wiosenny. Mimo tego, że wiadomo, że jeszcze przez właściwie 3 tygodnie jest kalendarzowa zima, to jednak jak już się zaczyna ten marzec, to czuję, że już niedługo będzie początek wiosny. I oczywiście na pewno dzisiaj będziemy mieli jakieś plany na ten dzień. Myślę, że na pewno z Majeczką pójdę na jakiś długi spacerek. Ale oczywiście przed tym jeszcze trzeba ogarnąć prosiaki oraz zrobić jeszcze obiad, więc też wam po prostu ponagrywam trochę takich domowych rzeczy. Kwiaty oczywiście pięknie się trzymają.
Świnki już są na wybiegu. Teraz jest właśnie czas dla prosiaków. Mogą sobie pochodzić, schować się za legowisko Mai. A Majeczka w tym czasie jest w drugim pokoju. Jakaś tam kłótnia, jak widzicie, wynikła. Chyba Melcia chciała przejść, a Lusia jej zostawiła drogę. I się pokłóciły. Teraz daję jedzonko prosiakom. Na początek daję im liście babki lancetowatej. Ziele kukurydzy. Kilka granulek z karmy Versele-Laga. I jeszcze gryzaczek. Będzie to mniszek lekarski korzeń. Jeszcze mogę taki mniejszy im dać. I to jest już prosiaków jedzonko. Dzisiaj na obiad robię zapiekankę. Już cebulę, kukurydzę, będą jeszcze ogórki. Paprykę smażę z cebulą. Pewnie jeszcze zrobię do tego pieczarki. Nie wiem, czy Wam wspominałam, ale zapiekanka jest z ryżem. Oprócz oczywiście tych wszystkich warzyw.
Dzisiaj założyłam pieskom kurteczki na spacer, ponieważ wczoraj, jak pamiętacie, wybrałyśmy się też na spacerek i zastał nas deszcz. Musiałyśmy wrócić ze spaceru. Dlatego dzisiaj już wzięłam im kurteczki, żebyśmy mogły, nawet jak zacznie trochę padać, pójść dalej. A znowu idziemy w to samo miejsce nad zalew. I dzisiaj też jest dzień pochmurny, więc nie wiadomo, czy deszczu nie będzie. I też właściwie chcę wam pokazać, że na drzewach widać takie małe listki. Już powoli wiosna się zaczyna. Chyba że jeszcze śnieg spadnie, bo już dopiero mamy początek marca, więc całkiem jest możliwe, że może jeszcze śnieg spaść. I dzisiaj udało nam się iść na dalszy spacerek. Na szczęście deszcz nas nie zastał. Ja spuściłam sanie, więc na razie będzie kawałek szła spuszczona. Mam nadzieję, że będzie grzeczna. U nas dalej jeszcze widać wody gruntowe stoją na łąkach. Jeszcze nie powysychało. Ja teraz lecę do kina na Kogel Mogel 5, więc może później wam powiem, czy film mi się podobał. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo jadą samochody. Lecę sama, ale w kinie na mnie już czeka. Muszę się spieszyć, bo ja właśnie idę trochę spóźniona. Ale bilety już są kupione. Jeszcze mam 5 minut czasu. Może zdążę.
Jest już właściwie noc, ponieważ mamy godzinę 12, właściwie jest północ. I wchodzę teraz w grę i chwilę sobie pogram, może jakąś godzinę albo pół godziny. Ja no myślę, że gdzieś tak do godziny. Jestem już też po myciu, więc właściwie później zaraz się położę spać. Zrobiłam jeszcze sobie herbatę i możemy zaczynać. I chyba zapomniałam też się z wami pożegnać, bo nie wiem, czy będę nagrywać jeszcze jutro, czy już skończę właśnie vloga w tym momencie.